Yy...
Zgadza się, tak. Ale to sobie zaraz pogadamy.
Dobrze, no czekam, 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 panie Filipie, no.
Czekaj, czekaj jeszcze. Czekaj jeszcze. Taki manewr musimy zrobić.
Taki manewr, musimy się widzieć.
Dzień dobry, kochani, Filip Lewandowski, Albert Odzimkowski, aż mi się język załamał, ale przy takim ekspercie, komentatorze to...
Proszę cię, jaki taki ski jak Monika Lewiński przez Y na końcu, nie? Takie polskie nazwisko, S K I. Witam, witam i o zdrowie pytam pana Filipa. Jak się pan czujesz, bo panie dawno nie, nie widziałem żadnego wywiadu z tobą, słyszałem, że tutaj się jakieś zmiany u ciebie, troszkę mniej się udzielasz. Co to się dzieje, panie Filipie?
Wiesz co, u mnie wszystko gra. Generalnie mam dużo jakiejś tam roboty swojej. E, I też tak, i też był taki, <laughs> był taki okres, że po prostu, że też mniej tych wywiadów nagrywałem, ale buduję swój kanał, z Roxami jakby wszystko w porządku, natomiast no jestem na swoim, mówiąc wprost.
Budowa? Budowa kanału. No wiesz, no... no
Bez żadnych kontrowersji i kłótni.
bez no, no, no Roxy jakby nie było, to wiesz, no to jest kurczę, ja pamiętam jak za molata pierwsze co jak odpalałem komputer, to od razu M M A Rocks wklepywałem i siedziałem tylko, od, od, od tego zaczynałem w ogóle uruchamianie przeglądarki, to było w ogóle, wiesz, jako moja strona startowa, także jak to powiem, no tutaj jest cały kult i tradycja, jeśli chodzi o M M A, patrząc na M M A Rocks.
Ja też zawsze byłem, czy inaczej, byłem w innych też redakcjach, no i zawsze Roxy to było, wiesz, to marzenie, to, to coś. Także pozdrawiam całą ekipę Roxów.
Pozdrawiamy, siemanero.
E, wiesz co, zapytam cię od razu z grubej rury o typowanie Mateusz Gamrot z Dariuszem. Jak byś tę walkę obstawiał?
Powiem ci tak, za chwilę jadę też do kanału sportowego, też będę sobie spokojnie analizował Dariusza. Ja obstawiam tutaj wygraną Mateusza Gamrota. Wydaje mi się, że, że Ma- Mateusz, nie wiem jak wyglądają kursy bookmacherów. Mateusz jest faworytem czy nie?
Nie sprawdzałem, bo ja nie gram, powiem ci szczerze. Możemy zaraz o tym pogadać, więc...
Aha, aha, no ale w każdym razie wydaje mi się, że Mateusz na tą chwilę jest faworytem, patrząc, analizując tylko i wyłącznie taki aspekt na razie grapplingowy. Wydaje mi się, że ta <clears throat> płynność przejścia, jeśli chodzi o pracę taką zapaśniczą, kiedy Mateusz naprawdę dochodzi do jednej techniki i widzi, że ta technika nie idzie automatycznie, to jest bardzo u niego naturalne, które nie kosztuje go w żaden sposób energii, od razu tą technikę zmienia. Patrząc też na wachlarz poddań Beneil Dariusz, na przykład, nie wiem, patrząc nawet na to świetne poddanie z Doberem, to ten chłopak widzi wszędzie poddanie i naprawdę potrafi to zrobić w ekwilibrystyczny sposób. Też czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, ale wydaje mi się, że ta płynność, jeśli chodzi o poruszanie się w, w walce na same chwyty u naszego reprezentanta jest jeszcze większa, choć pięknie się naprawdę porusza Dariusz, mimo tych naprawdę dużych, bardzo dobrych warunków fizycznych, jak na tą kategorię wagową, ale on bardziej bije się tak, że potrafi z góry bardziej zabetonować i tak dalej, ale też to ground and pound w jego wykonaniu nie jest jakieś mega mocne. Znowu Gamer też, jeśli chodzi o tą pracę, kontrolę w parterze, też bardzo często szuka tych poddań, też nie nastawia się na taką, nie wiem, betonowanie z góry kontrolę. I też jak patrzymy na przykład na elementy walki w klinczu, to Dariusz bardzo fajnie pracuje, jeśli chodzi o, o pracę z klamry, no to też jest w wybitnej klasy zapaśnik, tak jak większość zawodników w ogóle irańskich, to jest w ogóle taki sport narodowy, jeśli chodzi o Iran, no może, może nie powiem Irańczyk, może powiedzieć nawet bardziej Pers, Pers, bo oni też wiem, że lubią, jak się tak na nich mówi w ogóle. Więc tak jest, tak jest, takie Persopolis, cała kolebka cywilizacji.
No dawna Persja, tak? Ale dobre smaczki. Bardzo się cieszę, że rozmawiamy. Mów dalej.
A wiecie, no na przykład w języku na przykład irańskim też jest bardzo często, jest takich wiele takich na przykład szy, czy, zi, tak jak u nas w języku i na przykład pięć, a u nich jest, u nas jest pięć, a u nich jest na przykład pięć. Także jest takich troszkę wiele, wiele, wiele podobieństw.
Skąd taka wiedza? Przygotowywałeś się pod walkę?
Yy, tak, tak, tak. Przygotowałem się, ale też, też miałem okazję nieraz rozmawiać z, z osobami, którzy są z Iranu, uważają się tak samo za, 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 za Persów i nawet dowiedziałem się, że była tam kiedyś taka wiara, która się nazywała Zaradustria, ale to bo się rozgadam w ogóle na, in, na, na, na inny temat, ale yy, powiem...
Ale mów, wiesz, słuchaj, śmiało.
No to nie, no mówię, ale to wiesz jak to jest. Ja powiem ci tak, ja gadam dużo, nie zawsze mądrze, ale no yy, zawsze czasami niektórych mogę męczyć tymi swoimi niezbyt mądrymi wywodami, a czasami
Jest bardzo, jest bardzo fajnie, ciekawie, także śmiało.
to wydaje mi się, że jesteś w mniejszości, wiesz? <laughs> Nie, ale tak, tak, i tak na, jeśli chodzi na poważnie, jeśli chodzi o samą pracę w klinczu, dobrze pracuje yy, naprawdę z tej Dariusz, z tej, z tej klamry, ale też mniej zmienia poziomów, jeśli chodzi o ataki na nogi, a znowu znakomicie robi to Gamer, jeśli chodzi o ataki na same kończyny dolne. Gamer potrafi świetnie zejść po kostkę z dystansu, także również z klinczu po jedną nogę i ta płynność jakby nie zabiera mu siły, bo często się mówi, że obrona mniej cię kosztuje niż atak, a mam takie wrażenie, że jakby ta osoba, która broni się spod technik jakby ofensywnych zapasów Gamera, czasami bardziej się musi męczyć, musi bardzo szybko reagować. Teraz jeśli chodzi o samą płaszczyznę stójkową, odwrotna pozycja Dariusza, wydaje się, że często, przepraszam, regularna pozycja Dariusza, często właśnie tak samo jak była walka z Doberem, Dariusz bardzo dobrze kopie też wykroczną nogą, na pewno też musi na to uważać Mateusz Gamrot, aczkolwiek w momencie, kiedy zadaje ciosy, czasami te ręce nie wracają, nie wracają bezpośrednio do, do głowy i zostaje w takim dystansie, że rzeczywiście Gamer może, może trafić. Wydaje mi się, że ta praca, którą, o której często bardzo wspomina, czyli te sparingi ze Edsonem Barbozą, bardzo poprawiły jego, jego stójkę, co pokazał już w walce na U F C, gdzie potrafi również nokautować i Gamer naprawdę bardzo fajnie potrafi już różnicować ciosów, ciosy bije bardzo precyzyjnie i wydaje mi się, że gdzieś tam trafiając jakby, nie wiem, w drugie tempo, jeśli będzie chciał się na przykład odchylić, kiwnąć albo po ciosach Dariusza trafić, na pewno też tutaj może poszukać swojej szansy, choć wiadomo, Mateusz też nie jest takim, wiesz, power, power puncherem, czyli na pewno jeśli chodzi o tą grę strikerską, to wydaje mi się, że są luki u Dariusza, ale na pewno musi uważać na kopnięcia. Znowu też inteligencja taka walkowa ze, ze strony Irańczyka jest taka, że jeśli to rzeczywiście ta płaszczyzna w stójce nie idzie, to wtedy on chce przenieść, tak jak chociażby z, z Doberem, od razu przechodzi do walki na chwyty, ale tam Gamer na pewno będzie, będzie, będzie gotowy i wiesz, i teraz jeszcze patrząc już na sam mental, na sam rozwój, co na przykład daje niesamowitą motywację młodemu pokoleniu, co pokazał Robert Ruchała, że ten chłopak się rozwija, wzoruje się na Mateuszu Gamrocie i wiesz, to jest mental mistrza i też chłopaki bezpośrednio z Czerwonego Smoka, którzy pojechali na tym ostatnim etapie wspomagać Mateusza Gamrota, to mówią, że po prostu jest kozak i jest zmotywowany na maksa i ta forma podobno jest wyborna. No ja się naprawdę mega jaram tą walką. No i liczę, liczę, liczę bardzo mocno na Polaka. Może powie, ktoś mi powie, że to jest zbyt dużo, ale daję no siedemdziesiąt do trzydziestu na Mateusza Gamrota.
Decyzją, by, to, by tę walkę wygrał?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że ciężko dosyć będzie skończyć Dariusza i też jakby Gamer, jeśli będzie widział, że ten pojedynek mu się układa, że ten pojedynek w odpowiedni sposób punktuje, że trafia, to, to raczej będzie zawalczył, wie jaka jest waga tego pojedynku, co daje mu wygrana nad Beneilem Dariuszem, także wydaje mi się, że tak. Na pewno kluczem do tego będzie tak, żeby Mateusz był w stanie jakby utrzymać kontrolę oktagonu, wywierać presję, badać wszystkie przyruchy Dariusza, żeby po prostu zmusić go do popełnienia błędu.
Zawsze tak analizowałeś walki, czy to właśnie z racji tego, że teraz y, też komentujesz, jesteś ekspertem i po prostu dużo masz więcej czasu i pola na to, żeby się przygotowywać i to sobie wszystko porozkminiać, mówiąc kolokwialnie?
Wiesz co, powiem ci, że tak zacznę trochę od tyłu, no czasu to mam naprawdę mało. A, yy...
Bo też w ogóle dzisiaj sparowałeś, także coś się kroi.
tak, tak. Tak, tak, coś się kroi, także mam ogłoszoną walkę dwunastego listopada, przeciwnik jeszcze jest nieznany, pod względem niepodany do, do opinii publicznej, ale ja już znam przeciwnika.
Także przygotowuję się. Ostatnie te, te mocne, ostatnie dwa tygodnie naprawdę przycisnąłem, szykuję się. Też jakby ostatnie te cztery tygodnie postanowiłem przenieść się na stałe do Warszawy, wynająć tutaj pokój dzięki uprzejmości Radzia Paczuskiego, który dogadał się z panią Marzenką, pozdrawiam. Wynajęła pani Marzenka pokój, śpię z jej psem, także, także sam w łóżku nie jestem, ale no cały czas tęsknię za żoną i wiesz, no to, to ciężko jakby pogodzić, no żona jest w Radomiu, żona w ciąży, syn też bardzo za nim tęsknię i też jakby widzę, jak ważne jest samo, wiesz, samo obcowanie z synem podczas, podczas jego dorastania i tęsknię bardzo, też on tęskni i wiesz, no teraz muszę mocno wybierać, jeśli chodzi o to początek twojego pytania, czy wcześniej analizowałem. Ja w ogóle wcześniej nie potrafiłem oglądać swoich rywali. Tak naprawdę chyba od dwóch walk dopiero oglądam swoich rywali, to wydaje mi się...
To rywali tak, ale jak oglądałeś na przykład walkę kolegi, czy też po prostu innego zawodnika, którego lubisz, to gdzieś tam tak to mocno właśnie sobie analizowałeś wszystko?
Tak, tak. Tak, wiesz, to też myślałem zawsze, jak często pojawiałem się w narożniku wśród swoich klubowych kolegów, to wydaje mi się, że byłem zobligowany, no i wypadało przede wszystkim dobrze przeanalizować rywala po to, żeby będąc w narożniku nie być jakby zaskoczonym, w sensie takim, żeby mieć jakąś dobrą podpowiedź na to, co może zaoferować przeciwnik, ewentualnie rozwiązanie, też porozmawiać przed. Też pozdrawiam mojego przyjaciela Michała Pacha, on chłopak już ponad czterdziestoletni, który naprawdę też wciąż bardzo chce i no, też cały czas pomagam w jego przygotowaniach. Teraz jest, teraz jest wiadomo po, po operacji, ale też jestem w, w narożniku u chłopaków i no staram się gdzieś tam w jakiś sposób analizować. Nieraz, nieraz mi się to udaje coś przewidzieć, coś, coś, coś naszykować i um, patrząc jeszcze z perspektywy tego, że miałem okazję pierwszy raz przed walką um, Janka Błachowicza z Reyesem, zostałem zaproszony przez T J'a Marciniaka, którego pozdrawiam, do takiej analizy dla, dla Polsat Sportu. Gdzieś coś tam powiedziałem, coś się mniej więcej sprawdziło. Potem miałem okazję parę razy skomentować galę dla, dla Polsat Sport i wiesz, bo jak nie...
Okej. I też się sprawdzało, dobrze typowałeś.
To znaczy, znaczy nawet nie chodzi o ty...
Nawet, ale też mówię o typach jakby.
Tak, znaczy w sensie takim, że może tak, może czasami z tymi, z tymi typami, czasami, wiesz, czasami sobie też robię jaja, jak mówię tak do opinii publicznej, bo potem mam dużo wiadomości, ale to już, to już pozostawię dla siebie, ale, ale patrząc z perspektywy takiej czasu, wiesz, też ja nigdy nie myślałem, że w tą stronę w ogóle potoczy się, jakby, nie wiem, że ja się będę w ogóle w tą stronę rozwijał. Nie, nie ukrywam, że to jest fajne, jest to takie motywujące, jest to ciekawe.
Też jakby komentując galę dla K S W mam zupełnie inną rolę, nie jestem komentatorem, nie jestem ekspertem, czyli jak czasami widzicie, na przykład nie rzucam dużo jakby ciekawostek bezpośrednio na, sama, na temat samych zawodników, tak jak na przykład komentowałem galę U F C i tak dalej, bo po prostu od tego głównie przygotowuję to Maciek Turski, Dominik Durniat, choć o zawodnikach wiadomo, widzę się, przy, przybijam się z nimi na macie, sparuję, jeżdżę, oni przyjeżdżają tutaj, to wiadomo, też mogę coś tam o nich e, e, powiedzieć, głównie skupiam się na, na analizie walki i e, zależy mi przede wszystkim, jak komentuję, na tym, żeby jak najbardziej może edukować, to jest za duże słowo, ale przede wszystkim opisywać to, co się dzieje w walce, bo też mam świadomość tego, że ktoś ogląda galę K S W, to nie musi się, wiesz, znać każdej techniki i tak dalej, bo też nieraz jest tak, sam wiesz, jak ktoś patrzy z boku na parter, kurczę, ale ja długo gadam, jak ktoś patrzy z boku na parter i ktoś nie trenuje, mówi, o kurczę, szarpią się. No to wydaje mi się, że przede wszystkim trzeba jakby takiemu widzowi wytłumaczyć, o co chodzi, do czego, do czego zmierzają, że to de facto nie jest jakby takie samo szarpanie, a też fajnie, jak prowadzę czasami sam zajęcia, to widzę, jak ludzie łykną, znaczy, przepraszam, zasmakują troszeczkę tych chwytów i tak dalej, to zobaczą, mówię, kurczę, to nie jest tylko zwykłe takie szarpanie, tam są pozycje i tak dalej, o co w tym wszystkim chodzi i nie wiem, no taką, nie mówię, że mam jakąś taką misję, ale no sprawia mi to ogromną frajdę i wielką przyjemność, jakby no dziękuję losowi, że, że, no, że mam taką możliwość.
A patrzysz właśnie, bo zapytałeś mnie na przykład, czy widziałem kursy bukmacherów. Odnosisz się do takich rzeczy? Czy starasz się to wszystko samodzielnie z racji tego, że jesteś doświadczonym zawodnikiem, po prostu przygotowywać, analizować?
Wiesz co, staram się przede wszystkim nie sugerować kursami bukmacherów. Też może nie jestem żadnym hazardzistą, nie gram za jakieś duże kwoty, ale też stawiam jakby sobie pojedynki i też mam świadomość tego, że jest tak jakby wiele zabiegów, które którzy wykonują bukmacherzy. Przypuśćmy na przykład, wiem, że teraz jest starcie Pudzian-Mamed i na przykład na chwilę obecną Pudzian jest faworytem według bukmacherów. Ale wydaje mi się, że jak bukmacherzy zobaczą, w jaki sposób ludzie, którzy będą stawiali te kupony, bo już bilety się wyprzedały w ogóle na Gliwice, to będą też widzieli, kto na kogo stawia, będą widzieli, jak ludzie rozkładają szanse i na pewno, na pewno te kursy się zmienią i nawet mogą w ogóle całkowicie zmienić się w drugą stronę, mimo jakby tej e, e, porażki Mameda z Roberto Soldiczem, który Mamed też bardzo ubolewa przede wszystkim, że nie dostał rewanżu i też, też ja też na ten rewanż liczyłem, bo wiem, że bezpośrednio rozmawiając też z Mamedem, wiem, że były problemy przed tym pojedynkiem i jakby on wyszedł do tego pojedynku, bo wiedział, że na pewno będzie, e, będzie rewanż. Też e, ludzie bardzo często oceniają jakby bezpośrednio samego zawodnika czasami po jednej walce albo głównie po tym, jak mu poszła ostatnia walka, no ale też e, patrząc na M M A, wydaje mi się, że jest to tak nieprzewidywalny sport. Ciężko znaleźć zawodnika, który ma zero i tutaj to no też nie jest tak, że wiesz, dostaniesz plombę, wyliczą cię na osiem, wstaniesz. No tu, tu się dzieje i też jakby jest wiele takich czynników bezpośrednio przed walką w w, i w, w czasie samego trwania pojedynku, który ma bezpośrednio wpływ albo czasami nawet może być decydujący, jeśli chodzi o wynik starcia.
To Albert, krótko, zdziwiło cię, że Mamed, że przepraszam, Michał Materla przegrał z Pudzianem i jakbyś typował, bo jak rozumiem, typujesz Mameda w pojedynku z Pudzianem.
To znaczy tak, tak, ja byłem zaskoczony, jeśli chodzi o ten, no tutaj no, uważam, że przede wszystkim wielkie brawa należą się dla trenera, dla trenerów Arbiego i Anzora, którzy naprawdę w niesamowity sposób ułożyli ten game plan. Ja też widziałem, w jaki sposób ma Mariusz się przygotował do tego pojedynku i zaskoczyła mnie przede wszystkim szybkość, w jaki sposób wyprowadza ciosy na tarczach, jaki lód złapał, bo zawsze go określałem zawodnika, który naprawdę, jeśli chodzi o uderzenia, ma bardzo mocne kopnięcia, a te ręce jednak były dosyć takie ciężkie. No, Michał to jest walczak, on też pokazał przede wszystkim <laughs> swoimi bojami, że to jest bijące serce K S W, niesamowita charyzma, legenda i on zawsze lubił jednak te wymiany, ciągnęło go, ale wydaje mi się, że po prostu ten game plan, żeby jednak bezpośrednio, bez pardonu wymieniać ciosy z Mariuszem, był zgubny. Bardzo możliwe, że Arbi jakby to przewidział, że Michał to będzie chciał na charakterze to zrobić. A patrząc na postać samego Mameda, to Mamed przez całą swoją karierę tylko raz poszedł na wymianę. Widać, że z Roberto miał troszkę problemy kondycyjne. Poszedł na wymianę i to dla niego się źle skończyło. Zawsze bazował głównie na poruszaniu się na nogach, przede wszystkim na takich efektownych, czasami ekwilibrystycznych technikach kończących w tym parterze. Bardzo szybko potrafił zmieniać te płaszczyzny. I jakby patrząc na ten pojedynek, to jest M M A, tak jak powiedzieliśmy, jest wiele takich czynników. Jeśli Mamed, wydaje się, że jeśli Mamed będzie cały czas lotny, będzie nieuchwytny, będzie cały czas poza dystansem, będzie wykorzystywał swoją mobilność, umiejętność zadawania ciosów zza dystansu i szybkość, to może być bardzo ciężkim takim celem dla Mariusza po to, żeby jednak go ustawić na te, na te mocne ciosy. Z drugiej strony są też zapasy, ale też no jednak musi skrócić dystans do Mameda, musi w umiejętny sposób podejść do niego na nogach, żeby chociażby zamknąć go na siatce, albo po prostu dojść do tego krótkiego dystansu, gdzie będzie mógł bezpośrednio chwycić Mameda po to, żeby go obalić, ewentualnie dalej skontrolować. Oczywiście to nie jest, wiesz, starcie uważam do, do jednej bramki. Też musimy pamiętać, jak ciężki był to ostatni pojedynek dla Mameda. Widzieliśmy, w jaki sposób prezentowała się jego twarz czaszka. Tutaj wielkie ukłony dla Centrum Medycznego M M L i doktora Michalika, który tak poskładał to wszystko, co wyglądało bardzo źle, że jednak chłopak wraca, chce się dalej bić i sam doktor Michalik nie powiedział, nie może, nie powinien i tak dalej, tylko zostawia tą decyzję zawodnikowi, czyli nie powiedział, że, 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 że nie może, czyli wszystko jest, że tak powiem, plak poskręcał na śrubki, a wyglądało to dobrze, bo dostał naprawdę piekielną bombę i
Ta kontuzja była, przepraszam, ci wchodzę w słowo, porównana do kopnięcia konia, bo rozmawiałem z doktorem Michalikiem.
no tak, tak, no też mówiło się właśnie, że Tyson bije tak jak kopie, kopie koni, wiesz, jeszcze Mamed chyba z tego co pamiętam uderzał cios i Roberto wyprzedził i to był tak cios w cios, te dwie siły się nałożyły, no, no, no Mamed, tak jak sam powiedział, na chwilę e, zasnął i wiesz, wielkie brawa dla niego, no chłop ponad czterdzieści lat, chce się dalej bić, czuje to, sprawia mu to radość, mimo że miałem takie już wrażenie, że przed tym rewanżowym starciem z Ashkamem jakby ten, to oko tygrysa u niego jakby troszeczkę zgasło, że jakby to oczywiście to jest taka moja subiektywna opinia, to, to nie to, że ja rozmawiałem wtedy z Mamedem, tylko tak jakby go oceniałem, że jakby nie było czegoś, co go motywowało do przygotowań, do czerpania jakby frajdy z samego prowadzenia pojedynku, wymieniania ciosów i dawania emocji kibicom.
Tak, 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 nałożyły się.
I jak wyszedł do, na ważenie do, do Ashkama, to zobaczyłem ten błysk wokół, tą zimną krew bezpośrednio, kiedy już wszedł do klatki i jakieś miałem takie przeczucie, nawet postawiłem wtedy od razu na Mameda, że ten pojedynek jakby wygra. No jakoś no, trafiłem i było widać to pierwsze starcie, kiedy przegrał przez decyzję, mądrze bardzo poprowadził ten pojedynek Ashkam. No i wiesz, ja też jestem wielkim fanem Mameda pod względem sportowym i też, też tam może ta, obiekty- ta opinia moja może być jak najbardziej subiektywna i też po, szanuję ludzi, którzy czasami mogę się zgadzać z pewnymi zasadami lub, lub się nie mogę nie zgadzać, ale lubię jakby ludzi, którzy mają swój dekalog i według niego postępują. No bo uważam, że w dzisiejszych czasach czasami to tego brakuje.
Znowu bardzo ładna puenta, rozgadaliśmy się, dobrze było porozmawiać, ale kiedyś zrobimy taki dłuższy wywiad rzeka, bo dzisiaj ja wpadłem zobaczyć sparingi, jak to wszystko wygląda, natomiast było, byłem, tak.
No ja, ja jestem gaduła straszny. A byłeś na górze. To możliwe było jakoś? Po japońsku, jako tako.
Wiesz co, pytasz o twoją formę jakby?
No.
To aż to ten moment przegapiłem akurat, bo byłem na początku, a ty się chyba, ty się chyba spóźniłeś trochę, co?
Cztery rundy robiłem, a... Jezu, już się zaczynają, już, już, już się zaczyna. Słuchajcie. Przeprowadziłem się do Warszawy po to, żeby się nie spóźniać, po to, żeby wypoczywać, po to, żeby dojeżdżać na treningi. Ale niestety nie mam wpływu na sytuacje drogowe. Policja ruch zamknęła, ktoś się zderzył, kobitka w kobitkę wjechała, no i się spóźniłem, ale się w miarę rozgrzałem, cztery rundy zrobiłem, jedną rundę parterową. Proszę mi tego nie wypominać.
Następnym razem z przyjemnością obejrzę.
To dobrze. Dzięki, dzięki Dawid, wszystkiego dobrego i powodzenia przede wszystkim z rozwojem kanału.
Dziękuję. Dzięki serdeczne. Ja za ciebie też zawsze trzymam kciuki, także wiesz, powodzenia w walce przede wszystkim i we wszystkich tematach związanych z M M A poza walką.
Dzięki. Dziękuję bardzo i do następnego. Pozdrawiam was.
Osu, dzięki.
Was wszystkich.
Dziękuję.